Dzień dobry. Chciałam Wam zdać krótki raport z tego, co działo się w piątek, jeśli chodzi o problem przeliczenia ponownego głosów w niektórych komisjach oraz generalnie dyskusję wokół tego, czy jednak nie należałoby przeliczyć głosów we wszystkich komisjach obwodowych. Bo naprawdę w piątek, mimo że to długi weekend, sporo się działo. Zacznijmy od tego, że Agata Adamek w T V N dwadzieścia cztery gościła szefa Naczelnej Rady Adwokackiej Przemysława Rosatiego i ta rozmowa była niezwykle interesująca z kilku powodów. Ponieważ Rosati stwierdził, że mm, tak naprawdę jeżeli w jakichś komisjach obwodowych y, pojawiają się anomalie, czy też istnieje poważne podejrzenie, czy doniesienie, że coś w tych komisjach źle się działo, coś nie funkcjonowało jak należy, nazwijmy to w ten sposób, to prokuratura, nie czekając na Sąd Najwyższy, może zacząć postępowanie w przypadku takiej komisji i zacząć sprawdzać, co tam tak naprawdę się działo. Dlatego, że podawanie nieprawdziwych wyników, pomyłki, to są przewinienia, które są przewidziane w kodeksie karnym i jeżeli istnieje doniesienie, że coś takiego miało w komisji obwodowej, to powinno w zasadzie się, powinna prokuratura się tym zająć. To powiedział Rosati, a po południu moim gościem w TOK F M po południu w piątek był Ryszard Kalisz, członek Państwowej Komisji Wyborczej, który także stwierdził, że prokuratura jak najbardziej nie musi czekać na Sąd Najwyższy, żeby gdziekolwiek zarządzić ponowne liczenie głosów, tylko jeżeli ma poważne doniesienie o błędach, o złamaniu prawa, to powinna sama rozpoczynać postępowanie. To jest pierwsza konkluzja z tych dwóch wywiadów. Druga konkluzja Rosatiego była taka, że jego zdaniem mecenas Roman Giertych, poseł Koalicji Obywatelskiej, właściwie nie miał podstaw prawnych, żeby wkraczać do Sądu Najwyższego i żądać informacji. Natomiast Rosati stwierdził, i przyznam, że mnie też to dziwi, że wydaje się dziwne, skoro sprawa jest tak niezwykle wrażliwa społecznie, że Sąd Najwyższy no po prostu nie informuje na bieżąco opinii publicznej, jakie są efekty przeliczenia ponownego głosów w trzynastu komisjach obwodowych. Bo jak wiemy, właśnie w trzynastu konkretnych komisjach Sąd Najwyższy zlecił kwerendę przy pomocy miejscowych sędziów.
Dlaczego Sąd Najwyższy nie informuje? To jest dziwne. Być może szczegóły znajdą się w sprawozdaniu. Aleksander Stępkowski, rzecznik Sądu Najwyższego, powiedział, że będą dwa posiedzenia jawne w sprawie rozpatrywania protestów, tak aby opinia publiczna mogła się dowiedzieć, o co w tych protestach chodzi. Natomiast Stępkowski był też gościem u Krzysztofa Skowrońskiego w Radiu Wnet. Ja odsłuchałam tej rozmowy i Stępkowski powiedział tam, że dziewięćdziesiąt procent protestów, które zostały wysłane do Sądu Najwyższego, to są protesty pisane wedle określonego wzoru, na przykład tego, który promował w sieci Roman Giertych. W tej chwili jest mowa o ponad trzydziestu tysiącach tych protestów, ale Aleksander Stępkowski podejrzewa, że może być ich nawet pięćdziesiąt tysięcy. Dodajmy, że to nie jest jakaś liczba, która jest całkowicie nowa, bo moim zdaniem w przypadku Aleksandra Kwaśniewskiego, tak wyczytałam w artykule w, na stronie Konkret dwadzieścia cztery, było ponad dwieście tysięcy protestów. Zresztą dotyczyły one w dużej części jednej kwestii, a mianowicie tego, że Aleksander Kwaśniewski podał nieprawdziwą informację dotyczącą wykształcenia, że w rzeczywistości nie miał wyższego wykształcenia. Notabene w tym artykule w Konkrecie dwadzieścia cztery wydaje mi się, że jest pewien błąd, bo to nie jest tak, że Komitet Wyborczy Konkurencji Politycznej odkrył, że Kwaśniewski nie ma wyższego wykształcenia. Tę informację podała w swojej książce Agata Chruścicka, dziennikarka. I wtedy właśnie od podania tej informacji przez Agatę rozpoczęła się cała debata na ten temat, czy faktycznie Aleksander Kwaśniewski nie zataił przed wyborcami ważnej informacji. Ten protest został oczywiście odrzucony. Sąd Najwyższy potwierdził ważność wyboru Aleksandra Kwaśniewskiego, ale zwracam właśnie na to uwagę, że tam było ponad dwieście tysięcy, a więc kilkakrotnie więcej niż teraz obywatele przysłali tych protestów do Sądu Najwyższego. To taka uwaga. Co prawda Aleksander Stępkowski u Krzysztofa Skowrońskiego tłumaczył, że wtedy była inna procedura rozpatrywania tych protestów. Myślę jednak, że spokojnie Sąd Najwyższy powinien sobie z tym poradzić, a jeżeli ma jakieś problemy, to najlepiej po prostu, żeby zatrudnić do tego sędziów, których status nie jest kwestionowany, bo przypomnę jeszcze raz, status Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych jest kwestionowany.
Dla dużej części sędziów Sądu Najwyższego no nie są to sędziowie powołani zgodnie z konstytucją. Na razie to odłożę i skupię się przede wszystkim na sprawie protestów. Co jeszcze powiedział Przemysław Rosati? No cóż, tutaj Agata zapytała go, czy istnieje taka możliwość, że dostanie ofertę zastąpienia Adama Bodnara na stanowisku ministra sprawiedliwości. Rosati się raczej wykręcał, odpowiadał na to pytanie niejednoznacznie. Natomiast z moich informacji wynika, że różne osoby ze środowiska prawniczego były sądowane, jeśli chodzi o opinię na temat właśnie mecenasa Przemysława Rosatiego, właśnie w kontekście ewentualnym mm, powierzenia mu stanowiska ministra sprawiedliwości. Nie wiem, czy premier Donald Tusk się na to zdecyduje, czy to będzie planowane. Mówię tylko o informacji, którą otrzymałam z wiarygodnego źródła, że takie sondowanie miało miejsce. I teraz idę dalej, bo o dwunastej odbyła się w piątek, cały czas mówię o piątku, czyli w dniu wczorajszym, odbyła się konferencja prasowa Donalda Tuska, na której Tusk był między innymi pytany, czy uważa, że należy przeliczyć wszystkie głosy w wyborach prezydenckich we wszystkich komisjach obwodowych. Tusk nie odpowiedział na to jednoznacznie. Mówił o tym, że wszystkie anomalie powinny być sprawdzone i w tym kontekście no jakby przedstawił liczbę ośmiuset komisji obwodowych. Te osiemset komisji obwodowych bierze się stąd, że w proteście sztabu Rafała Trzaskowskiego jest właśnie taka liczba, osiemset komisji, w których można było dostrzec pewne anomalie statystyczne i które powinny być sprawdzone. Problem jednak polega na tym, że wedle mojej wiedzy, w każdym razie sprawdzałam to w różnych źródłach, w tym proteście sztabu Rafała Trzaskowskiego nie ma wymienionych konkretnych komisji obwodowych, o które osiemset komisji chodzi. Być może, jeżeli Sąd Najwyższy wezwie sztab do przedstawienia takich danych, to takie dane się pojawią. No ale moim zdaniem to jest dość poważny błąd, bo jednak należało po prostu wymienić te komisje, w których mogły wystąpić anomalie.
Tusk powiedział także, że wzywa Andrzeja Dudę, żeby wycofał weto do ustawy incydentalnej, która zmienia o tyle rzeczywistość, że o ważności wyborów przesądzała, przesądzałaby grupa sędziów o najdłuższym stażu. Większość z nich zresztą wskazana przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego, żeby nie było tutaj podejrzeń stronniczości, ale Andrzej Duda tę ustawę zawetował. Trudno powiedzieć, czy jest możliwość wycofania weta. Nie chcę na ten temat się wypowiadać. W każdym razie, gdyby Andrzej Duda wykazał się dobrą wolą, to oczywiście można by uchwalić tę ustawę i jeszcze raz, i jeszcze raz ją przesłać. Natomiast nie sądzę, aby prezydent się na to zdecydował, więc myślę, że ten apel premiera Donalda Tuska pozostanie bez odzewu, albo po prostu no, prezydent powie, że, że nie, że na pewno tego nie będzie robił. Dobra, wracam teraz do tych trzynastu komisji, o których mówiono, że właśnie Sąd Najwyższy już zlecił przeliczenie głosów. I wiadomo, że w Krakowie bodajże to już właściwie sami członkowie komisji się zorientowali, że popełnili błąd. Natomiast w Grudziądzu już wiemy, że w dokumentach komisji w przypadku pierwszego liczenia zanotowano, że kandydat popierany przez PiS dostał pięćset cztery, a Rafał Trzaskowski trzysta dwadzieścia cztery. Po weryfikacji ustalono jednak, że to Rafał Trzaskowski uzyskał ten lepszy wynik, natomiast niestety dane do systemu P K W zostały wprowadzone błędne. Dwie komisje w Bielsku-Białej. To jest problem taki, że w jednej komisji znów zamieniono wyniki Trzaskowskiego z Nawrockim. Trzaskowski był tutaj stratny, a w drugiej komisji znaleziono sto sześćdziesiąt głosów, które niesłusznie przypisano Nawrockiemu, choć zostały oddane na Rafała Trzaskowskiego. W Mińsku też mieliśmy zamianę do systemu P K W, zostało wprowadzone wyniki na odwrót. Przez to system niejako to przyjmuje, ponieważ wszystko się zgadza, jeśli chodzi o liczby. System tego nie weryfikuje, jeżeli przewodniczący komisji obwodowej zamieni te wyniki. Mamy więc już kilka przypadków bardzo niepokojących. Przypomnę Wam, że Roman Giertych mówił o tym, że niepokoi go udział ruchu kontroli wyborów w komisjach obwodowych, czyli przedstawicieli Karola Nawrockiego, jak i przedstawicieli Franciszka Starosielca. To jest taki działacz skrajnej prawicy, który wyjątkowo dużo osób wprowadził do komisji obwodowych i nawet całkiem sporo przewodniczących tych komisji. Ale żeby Wam skomplikować sprawę, no to nadal ta sytuacja nie wygląda jednoznacznie, bo ja mam tutaj na przykład dokumenty i zdjęcia dotyczące wspomnianej Komisji Obwodowej w Mińsku Mazowieckim. I rzecz polega na tym, że członkini tej komisji, która zgłosiła, iż tu mogła być nieprawidłowość, przyznaje jednocześnie, że przewodniczącym komisji, który wprowadzał te dane do systemu Państwowej Komisji Wyborczej, był, nie będę wymieniać jego nazwiska, bo wiadomo, że będzie miał problemy na pewno ze względu na swoją pomyłkę. W każdym razie był to przedstawiciel, który został zgłoszony przez Pawła Tanajno. To jest taka postać, która co jakiś czas się objawia w wyborach prezydenckich, chce startować, ale tym razem Tanajno nie zebrał stu tysięcy podpisów, natomiast zdążył wysłać kilka osób do komisji. Tyle tylko, że tak jak słyszę, no ta osoba, która właśnie przez Tanajno wskazana była szefem tej komisji, właściwie pełniła tę funkcję od dłuższego czasu przy różnych okazjach. Po prostu często pracowała w komisjach obwodowych przy różnych wyborach i dlatego wszyscy członkowie mieli do tego człowieka zaufanie. Więc sprawa jest niejasna. Jeśli chodzi o Bielsko-Białą, to Donald Tusk powiedział, że no w jednym przypadku, jeżeli ktoś wstawił sto sześćdziesiąt głosów do worka z napisem Nawrocki, a głosy były oddane na Trzaskowskiego, no to można uznać, że mieliśmy do czynienia tutaj z fałszerstwem i tu na pewno prokuratura wejdzie i będzie sprawdzać, co tak naprawdę się wydarzyło. Ale znów, jeżeli patrzę właśnie na te dwie komisje w Bielsku-Białej, to tak, w jednej właśnie mieliśmy zamianę tych wyników, a w drugiej mieliśmy dorzucenie tych stu sześćdziesięciu głosów. Otóż przewodniczącymi tych dwóch komisji była w przypadku jednej komisji, to był przedstawiciel Adriana Zandberga, w przypadku drugiej Magdaleny Biejat, choć w komisji byli też przedstawiciele pana Starosielca. Więc widzicie, że tutaj sytuacja jednak nie jest jednoznaczna i bardzo trudno od razu przyjąć, że ktoś świadomie fałszował te wyniki. No ale musimy oczywiście też poczekać na ponowne przeliczenie głosów w tych pozostałych komisjach, no bo jest ich trzynaście, a ja na razie wymieniłam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Na razie mamy pięć komisji.
Donald Tusk oczywiście był pytany także, czy popiera niejako Romana Giertycha. Tutaj Tusk także raczej się wymigiwał od odpowiedzi. Mówił tylko, że właśnie we wszystkich komisjach, w których są anomalie, należałoby przeliczyć głosy ponownie. Ja też tak uważam, tylko problem polega na tym, żeby właśnie ktoś te komisje wskazał. Dlaczego Tusk był pytany o Romana Giertycha? Dlatego, że Giertych przedstawił taką oto propozycję, żeby odroczyć posiedzenie Zgromadzenia Narodowego, które jest przewidziane na początek sierpnia, yy, zrobić jakby przerwę w posiedzeniu, przegłosować jeszcze raz yy, ustawę incydentalną. Następnie tę ustawę Szymon Hołownia jako pełniący obowiązki głowy państwa podpisał i dzięki temu właśnie grupa tych sędziów o niekwestionowanym statusie orzekałaby o ważności wyborów i dzięki temu nie byłoby żadnych kontrowersji, ponieważ zaufanie do nich byłoby o wiele większe i wtedy, gdyby orzekli, że wybory są ważne, Karol Nawrocki wygrał, to zaufanie społeczne byłoby o wiele większe. Nie zmienia to jednak postaci rzeczy, że to jest sytuacja yy, yy, no bardzo budząca duże kontrowersje. Szymon Hołownia czegoś takiego nie planuje. Zapowiedział, że zaprzysiężenie odbędzie się zgodnie z prawem. Ja też jestem przeciwna temu rozwiązaniu, dlatego że uważam, że to mogłoby wywołać olbrzymi protest społeczny. Najpierw trzeba spokojnie prześledzić, co się dzieje z tym przeliczaniem głosów i czy Sąd Najwyższy zdecyduje o przeliczaniu jeszcze w innych komisjach. Tak jak powiedziałam, moim zdaniem rzeczywiście tych komisji, gdzie głosy powinny być przeliczone, jest więcej. Rozmawiałam z Ryszardem Kaliszem dzisiaj, no i on wskazał na to, że swego czasu u Andrzeja Morozowskiego mówił o tym, że ma ciekawą analizę naukowca, który wykazał, że w tysiąc czterysta, tysiąc czterysta komisji obwodowych może budzić podejrzenia, dlatego że występują tam różnego rodzaju anomalie statystyczne. I ostatecznie ten naukowiec napisał do Ryszarda Kalisza, że jednak można ujawniać jego nazwisko. To jest pan doktor Krzysztof Kontek z S G H i jego analizę opisała Agnieszka Kublik i Wojtek Czuchnowski na stronie wyborcza kropka p l. Ja już widziałam teraz, że ten tekst ma niesamowicie dużo odsłon. Widać, ludzi to bardzo interesuje. Otóż pan doktor wskazuje, że istnieje czterysta osiemdziesiąt dwie komisje, w których wystąpiły co najmniej dwa typy anomalii statystycznych. To chodzi oczywiście o porównanie um, pierwszej tury wyborów do drugiej tury wyborów, dwieście szesnaście komisji, w których wystąpiły co najmniej trzy typy anomalii i trzydzieści trzy, w których wystąpiły wszystkie cztery typy anomalii. Dodajmy, że potem pan doktor porównał wyniki, jakby wstawiając w swój schemat te trzynaście komisji, w których już są liczone głosy od nowa. No i tutaj mamy tak, że w przypadku tej krakowskiej komisji to uczony stwierdził cztery typy anomalii, w Oleśnie cztery typy anomalii, w Mińsku Mazowieckim jeden typ anomalii, chociaż już wiemy na pewno, że tu pomyłka była, i w Strzelcach Opolskich cztery typy anomalii. On opisuje tutaj w tej analizie, co tak naprawdę bierze pod uwagę przy, przy analizie i czym są te cztery anomalie. Agnieszka Kublik i Wojtek Czuchnowski opisują to szczegółowo, możecie to prześledzić, na czym to polega. Na drugą nóżkę powiem o tej analizie, o której już wspominałam, czyli Dominik Batorski na stronie Mam Prawo Wiedzieć, tylko że ta analiza jest o wiele mniej szczegółowa. Natomiast jej konkluzja jest taka, że nawet jeżeli te anomalie występowały, to jednak dotyczą one niewielkiej liczby głosów, która nie ma wpływu na ostateczny wynik wyborów, to znaczy na, na to, kto zostaje prezydentem, że nadal jest to Karol Nawrocki. Pan doktor Kontek zgłosił swoją analizę jako protest wyborczy z postulatem właśnie sprawdzenia tych komisji. Tyle tylko, że ja znów nie widzę tutaj po prostu listy dokładnej tej komisji. Może pan doktor dołączył do swojego protestu. Natomiast mam jeszcze inną analizę, która też, też trafiła w ręce Ryszarda Kalisza i tu akurat mamy już wymienione konkretne komisje obwodowe, które należałoby sprawdzić z, z numerami tych komisji. Co najmniej jest ich sześćdziesiąt, gdzie wystąpiły te anomalie. No i mm, oczywiście jeśli chodzi o sześćdziesiąt komisji, no to mm, tak naprawdę znów te, mm, jeżeli rzeczywiście byłyby błędy w sześćdziesięciu komisjach, to nadal nie wpłynie na, na to, kto został zwycięzcą wyborów prezydenckich. To, żeby była jasność w tej sprawie. Ale oczywiście, powtarzam jeszcze raz, niezależnie od tego, czy być może wynik wyborów by się nie zmienił, to jednak y, wszystko to powinno zostać przeliczone, a wynik wyborczy skorygowany tak, aby obywatele mieli poczucie, że każdy głos został policzony. Poza tym, no oczywiście muszą być pociągnięci do odpowiedzialności ci, którzy robili pomyłki, no przynajmniej do odpowiedzialności finansowej.
A jeżeli są podejrzenia świadomego fałszowania, no to oczywiście odpowiedzialność jest o wiele bardziej poważna, to tam nawet jest kara pozbawienia wolności przewidziana w kodeksie karnym. Na razie mm, trudno powiedzieć, żeby taki zestaw tych szefów komisji obwodowych, gdzie są te anomalie i błędy, wskazywał na to, że był tu jakiś poważny spisek, dlatego byłabym bardzo ostrożna z wyciąganiem jakichkolwiek wniosków na razie. I przede wszystkim powtarzam jeszcze raz, warto przeliczyć głosy w jak największej liczbie komisji obwodowych budzących wątpliwości. Sąd Najwyższy powinien to zrobić, żeby naprawdę wykluczyć wszelkie zastrzeżenia i pokazać obywatelom, że mogą mieć zaufanie do całej procedury dotyczącej uznania ważności wyborów prezydenckich. Nie jest aż tak nawet, nie chodzi właśnie, cały czas to powtarzam, o zmianę wyniku wyborów, tylko o to, żeby wszystkie głosy zostały uczciwie policzone i żeby nie było znaczących pomyłek. To jest bardzo ważne, jeżeli chcemy, żeby ludzie mieli poczucie, iż ich jeden głos naprawdę waży, naprawdę zostaje zarejestrowany zgodnie z ich wolą. Powtarzam to wielokrotnie. Natomiast oczywiście żałuję, że nie ma wskazanych konkretnie ośmiuset tych komisji, w których sztab Rafała Trzaskowskiego widzi jakieś anomalie, ponieważ moim gościem w poniedziałek rano będzie rzecznik Sądu Najwyższego Aleksander Stępkowski, to oczywiście zapytam go, czy są jakiekolwiek dane na temat szczegółowe konkretnych komisji obwodowych, gdzie mogły wystąpić jakieś nieprawidłowości. Zobaczymy, co na to odpowie. Oczywiście zapraszam Was na ten wywiad. Aleksander Stępkowski będzie gościem Tok F M po godzinie ósmej w Radiu Tok F M. Jedna jeszcze adnotacja, bo właśnie pojawiła się informacja na stronie prokuratury. Pozwólcie, że spojrzę. To jest prokuratura krajowa. Prokurator generalny Adam Bodnar otrzymał z Sądu Najwyższego na dzień dwudziestego czerwca, czyli piątek, łącznie sto siedemdziesiąt dwa protesty wyborcze dotyczące ważności wyboru prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i zajął stanowisko w stu jedenastu z nich. Analiza protestów przekazywanych przez Sąd Najwyższy wykazała zasadność sformułowania przez prokuratora generalnego kolejnego wniosku do Sądu Najwyższego o przeliczenie ponowne głosów. Chodzi o jedną z obwodowych komisji wyborczych w Biszczy, powiat biłgorajski. No jak rozumiem, Bodnar uważa, że należy przeliczyć także w tej komisji głosy. To, jak rozumiem, byłaby już czternasta komisja, o ile Sąd Najwyższy zarządzi to przeliczenie. No, z drugiej strony, tak jak mówiłam, może być i taka sytuacja, że prokurator rozpocznie postępowanie w tej sprawie. No nic, będziemy śledzić dalej, czy w kolejnych komisjach będą przeliczane głosy i jaki będzie wynik tej kwerendy. Dziękuję Wam bardzo. Oczywiście proszę Was o śledzenie kolejnych moich komentarzy i analiz politycznych. Do widzenia i do zobaczenia.